Cześć, z tej strony Tysia i witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Ostatnio pojawiało się sporo filmów dla konkretnych grup odbiorców, takich jak film o rozstaniu czy film o eksperymentach psychologicznych, dlatego dzisiaj postanowiłam wrzucić coś, co przyda się każdemu i zainteresuje wszystkich. Wracamy więc do mowy ciała i kontynuujemy poszerzanie wiedzy, tak aby czytać z innych jak z otwartej księgi. W tym celu przedstawię Wam 9 najczęściej spotykanych gestów, z którymi mamy do czynienia na co dzień w wielu, wielu różnych sytuacjach. I choć część z nich może Wam się wydawać oczywista, to ich prawdziwe znaczenie może Was nieco zaskoczyć. Zapraszam do oglądania. Ludzie bardzo rzadko analizują zachowanie swoje czy innych, a jeżeli nawet trafi się osoba, która próbuje to robić, to zazwyczaj umykają jej te najprostsze i na pozór najbardziej oczywiste zachowania. Na przykład, gdy dwie osoby w geście pożegnalnym przytulają się i klepią po plecach, automatycznie odbieramy to jako wyraz sympatii. W rzeczywistości jednak to klepanie ma dać do zrozumienia drugiej osobie, że czas przerwać uścisk i go zakończyć. Innym przykładem może być całowanie powietrza w okolicach policzków drugiej osoby, gdy się z nią na przykład witamy. Też wydaje nam się, że jest to wyrafinowane i bardzo sympatyczne powitanie, gdy tak naprawdę ta osoba wcale nie ma ochoty dotykać drugiej, a już w szczególności jej całować. Jeśli więc lubicie mieć wszystko pod kontrolą, chcecie zawsze panować nad sytuacją, wypadać dobrze w oczach innych i zaskakiwać ich swoją spostrzegawczością, musicie pamiętać o tym, że poprawne odczytywanie mowy ciała zaczyna się od poprawnej interpretacji tych najmniejszych i najbardziej subtelnych gestów. W końcu, jak to się mówi, diabeł tkwi w szczegółach. Zarówno w naszej, jak i wśród wielu innych kultur skinienie głową oznacza po prostu tak, czyli zgodę. Wywodzi się ono od ukłonu, którego dzisiaj nie stosujemy już tak często, a który w dużej mierze miał świadczyć o uległości. Skinieniem głowy dajemy więc drugiej osobie do zrozumienia, że zgadzamy się z jej punktem widzenia. Warto o tym pamiętać, ponieważ często zdarza nam się to robić, na przykład podczas czyjejś długiej wypowiedzi, kiedy nie wiemy, co mamy ze sobą zrobić. Takie zachowanie może być mylące dla naszego rozmówcy i wysyłać mu sprzeczne sygnały. Szczególnie w momencie, w którym dojdziemy do głosu i nagle jasno i wyraźnie wyrazimy swój sprzeciw i powiemy, że się z nim nie zgadzamy. W drugą stronę może nam to też pomóc zdobyć przychylność danej osoby i nakłonić ją do tego, by zdradziła nam trochę więcej szczegółów niż normalnie byłaby skłonna. Lub wręcz przeciwnie, dać do zrozumienia, że pora zakończyć rozmowę i nie chcemy już jej kontynuować. Badania potwierdzają, że obie te rzeczy zależą od częstotliwości, z jaką kiwamy głową. Gdy robimy to stosunkowo rzadko i tylko raz na jakiś czas, to wydajemy się być bardziej zainteresowani rozmową, przez co podświadomie nakłaniamy tą drugą osobę, aby mówiła więcej. Natomiast jeżeli kiwamy często i nerwowo, no to wydajemy się być zniecierpliwieni i wysyłamy taką cichą prośbę o zaprzestanie dalszej wypowiedzi. Gest, który znamy wszyscy i którego znaczenie dla nikogo nie będzie zaskoczeniem, bo oznacza po prostu nie. Warto jednak wiedzieć, że jest to pierwszy gest, którego uczy się niemowlę jeszcze podczas karmienia piersią, kiedy to próbuje uniknąć dalszego przyjmowania pokarmu. I choć jest on dziecinnie prosty, dziecinnie, ha? Nie, no, nieważne. Często zdarza nam się nie wychwycić jego prawdziwego znaczenia, gdy ktoś próbuje nas do czegoś przekonać. Na przykład, gdy użyje słów rozumiem Twój punkt widzenia i jednocześnie kręci przecząco głową, powinniśmy podchodzić do jego słów z dystansem.
Te drobne i z pozoru nieistotne ruchy, którym towarzyszy opuszczona głowa i wzrok wbity w podłogę, to wbrew pozorom nie jest tylko objaw tego, że ktoś jest zestresowany. Tak się zachowuje również osoba, która odczuwa dezaprobatę, czyli ma negatywny stosunek do zaistniałej sytuacji, a także nie podoba jej się to, co obecnie słyszy. Jest to podświadoma reakcja ciała na próbę ukrycia swoich prawdziwych odczuć oraz opinii. Więc jeżeli zauważysz, że w trakcie rozmowy ktoś zachowuje się właśnie w taki sposób, a nie jest w sytuacji stresującej, możesz podejrzewać, że coś mu się jednak nie podoba. Ludzie, podobnie jak zwierzęta, w sytuacjach, gdy są przestraszeni czy też gotowi do działania, starają się sprawiać wrażenie większych niż są w rzeczywistości. I tak ptaki stroszą pióra, ryby się nadymają, psy jeżą sierść, a ludziom włosy stają dęba. Są to jednak sytuacje, które występują samoistnie i tylko w określonych sytuacjach. Ludzie wymyślili więc sobie szereg gestów, nad którymi będą mieli pełną kontrolę i które pozwolą wizualnie zwiększyć ich rozmiar, jeżeli sytuacja będzie tego wymagała. Jednym z takich gestów jest właśnie przyjęcie pozycji z rękami na biodrach. Postawa ta ma oznaczać, że jesteśmy gotowi podjąć działania, jednocześnie okazując dominację. Zajmujemy bowiem więcej przestrzeni, a nasze spiczaste łokcie pełnią rolę swego rodzaju broni, która ma powstrzymać wszelkie osoby przed zbliżeniem się do nas. Warto mieć jednak świadomość, że w niektórych kulturach gest ten jest dość mocno nacechowany agresją, przez co może nam przysporzyć nieco kłopotów. Żeby dobrze go interpretować, należy pamiętać również o zwracaniu uwagi na kontekst, w jakim się pojawia. Jeśli na przykład osoba go wykonująca ma na sobie zapiętą kurtkę, płaszcz czy jakiekolwiek inne okrycie wierzchnie, no to prawdopodobnie jest po prostu sfrustrowana. Jeśli natomiast ta sama część garderoby jest rozpięta, no to cały gest staje się bardziej agresywny, gdyż odsłania ona większą część swojej przedniej części ciała. Agresję wzmacnia też tutaj złożenie dłoni w pięści oraz symetryczne ułożenie nóg. Co ciekawe, tak właśnie ustawiają się bardzo często modelki, które prezentują jakieś stroje. Chcą w ten sposób pokazać, że są one przeznaczone dla silnych i nowoczesnych kobiet. A skoro już jesteśmy przy kobietach, to warto wspomnieć, że panie bardzo często wykonują ten gest nieco inaczej. A mianowicie kładą na biodrze tylko jedną rękę i cały ciężar ciała przenoszą na jedną nogę. W ten sposób starają się zwrócić na siebie swoją uwagę i podkreślić swoje biodra. Bardzo często możemy spotkać taki gest na przykład w trakcie flirtu. Mężczyźni również mają swoją wersję tego znaku, która polega na wsuwaniu kciuków za pasek czy też za spodnie, podczas gdy pozostałe palce pozostają wyprostowane. W taki sposób podświadomie pokazują rywalowi, że będą walczyć o swoje terytorium i że się go nie boją. Pozycja ta jest też potocznie nazywana pozycją kowboja i ma też podkreślać męskość mężczyzny, ponieważ jego palce wskazują na miejsca, które chciałby wyeksponować. Pozycja z szeroko rozstawionymi nogami jest bardzo charakterystyczna dla mężczyzn i choć często przyjmują ją nieświadomie, to wywiera ona ogromne wrażenie na innych. Jest to bowiem jeden z tych gestów, który również pokazuje dominację, a w grupie mężczyzn może wywołać swego rodzaju rywalizację. Panowie muszą jednak pamiętać, że przyjmowanie tej pozycji w obecności kobiet jest niestety odbierane często negatywnie, szczególnie w sytuacjach biznesowych. Kobieta czuje się bowiem onieśmielona, a w konsekwencji po prostu źle wypadniesz w jej oczach.
Bardzo często możemy się z nią spotkać w trakcie towarzyskiego spotkania z bliskimi znajomymi. W takim wypadku nie ma się czego obawiać, ponieważ oznacza to po prostu, że czujesz się swobodnie i komfortowo. I na tym koniec. W każdej innej sytuacji ta pozycja będzie odebrana przez innych negatywnie. Przyjmując ją, sprawiasz bowiem wrażenie niezainteresowanego rozmową, znudzonego, czy nawet lekceważącego to, co się dzieje, albo aroganckiego wobec innych. Kropka. Można powiedzieć, że jest to siedząca wersja pozycji z rękami na biodrach. Odróżniają ją jednak dwie rzeczy. Po pierwsze, Twoje dłonie są schowane za głową, co jak zapewne wiecie z filmu Kłamiesz to widać, może świadczyć o nieszczerych intencjach, próbie okłamania Cię czy zatajania pewnych faktów. I po drugie, w tym przypadku Twoje spiczaste łokcie są skierowane w stronę rozmówcy, co nadaje całej pozycji nieco agresji. Taki gest jest charakterystyczny dla osób o silnym poczuciu wyższości, dominacji czy też dużej pewności siebie. Zauważysz go zapewne u osób, które lubią się wymądrzać, czy też nie są skłonne do żadnych kompromisów. Pozycji też często towarzyszy tak zwana amerykańska czwórka, czyli oparcie stopy o kolano drugiej nogi. Gdy zobaczysz, że Twój rozmówca przyjmuje właśnie taką pozycję, możesz być pewien, że za chwilę rozpocznie spór, czy też bardzo burzliwą dyskusję. Panowie też powinni mieć świadomość, że wbrew temu, co im się czasami wydaje, przyjęcie takiej postawy nie zrobi dobrego wrażenia na kobiecie, a wręcz przeciwnie, może ją skutecznie odstraszyć. Jest to jeden z tych gestów, którego znajomość i poprawna interpretacja może być dla Ciebie bardzo korzystna, jeżeli chcesz kogoś do czegoś namówić. Znają każdy dobry negocjator, ponieważ to właśnie w momencie, gdy się pojawia, jest ten idealny moment na poproszenie kogoś o spełnienie Twojej prośby z dużą szansą na powodzenie. Jest to pozycja siedząca, w której rozmówca pochyla się w Twoim kierunku, a jego jedna dłoń opiera się o udo, podczas gdy druga ręka delikatnie spoczywa na drugiej nodze. Często poprzedza ją gest polegający na delikatnym gładzeniu się po brodzie, który ma oznaczać, że osoba się nad czymś zastanawia. Jeśli więc jesteś w trakcie przekonywania kogoś do czegoś i zobaczysz, że ta osoba siada w ten sposób, to uderzaj z ostateczną prośbą, ponieważ jest duża szansa, że zostanie ona spełniona. Pozycja startowa jest bardzo podobna do poprzednio omawianej pozycji gotowości, ponieważ jedyną różnicę stanowi tutaj układ rąk. W tym przypadku osoba pochylona w Twoim kierunku będzie trzymała obie dłonie na kolanach lub poręczach krzesła. Oznacza to chęć natychmiastowego zakończenia rozmowy czy spotkania, więc gdy tylko zobaczysz, że ktoś siedzi w ten sposób, koniecznie przejmij inicjatywę, zmień temat czy po prostu sam zakończ rozmowę. W przeciwnym wypadku stracisz na stałe zainteresowanie swojego słuchacza i wszystkie przyszłe rozmowy z Tobą będą dla niego mało atrakcyjne, przez co w konsekwencji będzie ich po prostu unikać. Te niewerbalne sygnały, które omówiłam, tak jak wspomniałam na samym początku, są stosunkowo łatwe i proste do rozpoznania. To właśnie od nich powinniśmy rozpocząć naukę poprawnego odczytywania mowy ciała, ponieważ mamy z nimi do czynienia najczęściej. Warto też zapamiętać te z nich, które mają wydźwięk negatywny, ponieważ wysyłane przez Was będą Wam skutecznie utrudniały pewne kwestie i zniechęcały ludzi do dalszego kontaktu z Wami.
Zanim więc zaczniecie analizować ludzi ze swojego otoczenia, postarajcie się zapanować i nauczyć kontroli nad swoim własnym ciałem. Jest to dużo trudniejsze niż obserwacja innych, jednak gdy tylko Wam się to uda, to szybko się przekonacie, jak wiele możecie osiągnąć i o ile prostsze będą Wasze przyszłe rozmowy. Postarajcie się więc ćwiczyć w warunkach dla Was komfortowych, w gronie swoich bliskich znajomych, tak aby przygotować się na te naprawdę ważne i trudne spotkania. Będziecie dzięki temu wiedzieli, jakich gestów unikać albo jakie pozycje przyjmować i jak zachować się w danej sytuacji. Pamiętajcie też, żeby zwracać uwagę, w jakich okolicznościach dane gesty się pojawiają. Te same zachowania w gronie bliskich Wam osób oraz na formalnym spotkaniu będą odbierane zupełnie inaczej. Najważniejsze jest jednak pierwsze wrażenie i to wtedy powinniście starać się najmocniej. Bardzo ważne jest też to, aby nie wyciągać pochopnych wniosków, szczególnie na początku, gdy dopiero uczycie się poprawnie interpretować mowę niewerbalną. Zachowajcie swoje przemyślenia i analizy dla siebie i nie oskarżajcie kogoś, że jest arogancki tylko dlatego, że na chwilę zarzucił ręce za głowę. Zachowajcie to dla siebie, przemyślcie, obserwujcie, co robi dalej, jak się zachowuje i co mówi. I jeżeli faktycznie wszystko zmierza ku temu, że mieliście rację, to pogratulujcie sobie w myślach. Trzymam za Was kciuki, a szczególnie za pracę nad samym sobą. Mam nadzieję, że ten film Wam w tym pomoże. Dajcie znać w komentarzach, jak sobie radzicie. A jeżeli film Wam się podobał, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał, aby być stale na bieżąco, a ja się z Wami żegnam i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!
Wait a minute. Who are you?
Jest to
Dym.
No. Jest to